Co my tu robimy?
Przyjechaliśmy wzmocnić nasze relacje, córciu.
Było super, wymęczająco, trudno, ciekawie. No i pies mnie prawie zjadł, więc śmiesznie było.
Chciałaś zostać dłużej. Chcieliśmy wyjechać rano, ale bardzo się córce podobało. I zostajemy do samego końca. Fajnie dużo wartościowych ludzi żeśmy poznali, nie, inne, innych ludzi niż w naszym środowisku. Ja jestem bardzo zadowolony i polecam takie imprezy dla, dla, dla małżeństw, dla, dla rodziców, dla ojców generalnie.
Aga, jak ci się podobało? No powiedz, co, co było najfajniejszego?
Kawa mrożona <laughs> w tej restauracji.
Z tatą.
Dobra była.
Tak?
No.
Tak, generalnie u nas relacje są bardzo dobre. Chcieliśmy je wzmocnić. Pomysł generalnie na tą, na tą całą imprezę to wypadł od, od żony. Fajnie by było by kontynuować. I dużo, dużo wartościowych słów żeśmy tutaj też usłyszeli. I
A to powiedz, powiedz Marcin, co dla ciebie było takie najważniejsze? Coś, co dla ciebie było jakieś inspirujące? Co byś chciał wdrożyć?
ja myślę, że najbardziej inspirujące rozmowy, które tam prowadził Andrzej z nami o wartościach w rodzinie.
Okej, okej.
Ja generalnie córce chciałem podziękować za to, że no jest szczera, otwarta, jesteśmy razem. Dzięki.